Wychowałem się w chrześcijańskiej rodzinie i zawsze uważałem siebie za dobrym człowiekiem. Dobry chłopiec zawsze byłem, e, ale jednak dobry to nie jest to samo jak perfekcyjny czy jak święty. A Bóg jest święty. Ja nie mogę być z Nim jako tylko dobry. Bóg potrzebuje świętych ludzi, perfekcyjnych ludzi. Ja nie mam żadnej możliwości, żeby tak robić. Ale Bóg wymyślił rozwiązanie. I to był Jezus Chrystus. Wysłał Jezus na świat, żeby pokazać nam, jak żyć, umierać za nasze grzechy i pojednać nas razem z Bogiem z powrotem. Co ja mogę robić? Ja mogę tylko wierzyć w Jego ofiarę, przepraszać za to, co ja robiłem złego i iść za Nim. To, co Jezus mówił non-stop w Ewangeliach, w Biblii, było: chodź za mną. I to samo zaproszenie jest do ciebie dzisiaj.